Gorąca, które tam czeka na górze.
Zielono, patrzcie jak zielono. Dziura, a z dziury wyłania się królik. Znaczy królik jako Artur, Królicze Eksploracji kanał.
Wejście po tej ścianie nie jest wcale takie fajne. Lepiej się schodzi na luźnej linie. Aha. Pan się wypiął, ale to znak, że już jesteśmy na górze. Ua.
Chwila. Muszę się stanąć jakoś. No teraz jest gorzej, bo buty są całe w błocie. Chwilka jeszcze. No, tutaj już od razu to cię poczuć. O, chyba dość. Wolna lina.
Tak jest. Wolna lina, wyszedł bezpiecznie. No i elegancio.
Teraz będzie Daniel urabiał.
Wszystko, na razie. Do następnego, siemka.